Rzut karny dla zespołu gości i rzut karny wykonuje Karolina Bartowska. Rzut skuteczny. Obrona w polu bramkowym, rzut karny dla Kościerzyna. Rzut skuteczny. 3-2 PCM Kościerzyna. Monika Lider zdobywa pierwszą bramkę w dzisiejszym spotkaniu dla swojego zespołu. Stan spotkania 4-3 prowadzi Kościerzyna. Zakończenie i pola bramkowego.
Do meczu żeśmy się starannie przygotowywali, dlatego że mieliśmy czas. Była teraz okres przerwy 3 tygodni i dla nas był to jeden z najważniejszych meczy, dlatego że Kowalewo pretenduje do awansu do pierwszej ligi, jak i nasz zespół. Bardzo nam chodziło o to, żeby wygrać, ale też wygrać dużym rozmiarem bramkowym, dlatego że może to decydować Bezpośredni mecz tutaj i u nich. I zaliczka 14-bramkowa stawia nas w dość dobrej sytuacji. Musimy teraz po prostu wygrywać i to jest chyba najważniejsza rzecz przed naszym zespołem. Ale co ja zauważyłem, Kowalewo jest zespołem, który no naprawdę z każdym zespołem potrafi zagrać równorzędny mecz, wygrywać. I dzisiaj nasze dziewczyny po prostu pociągnęły, wszystkie zagrały równo. Zagrały mecz cały czas stabilnie, czyli to prowadzenie powiększało się od jednej bramki do dwóch, trzech, czterech bramek do wreszcie aż 14 bramek. I ta stabilność, ta chęć, to zaangażowanie procentuje. Dziewczyny są po prostu zaangażowane mocno i w zespole panuje super atmosfera i to przede wszystkim nas cieszy, mnie jako trenera, na pewno sponsora Unibud, pana Eryka Klata, prezesa Marcina Modrzejewskiego i rodziców i wszystkich tych, którzy licznie dzisiaj przybyli na ten mecz, bo to mnie też bardzo cieszy, żeby zrobić bardzo dobry spektakl. Staramy się tutaj przygotować do tego meczu starannie, występy, nagrody i to procentuje. Dzisiaj pełne trybuny na dole przy długim weekendzie świadczą o tym, że jednak jest zainteresowanie. Jeżeli awansujemy do pierwszej ligi, postaramy się jeszcze więcej dać od siebie, a w tej chwili, co jest tylko możliwe, to i dziewczyny, i sponsor, tak jak powiedziałem, pan Eryk Klat, jak i prezes Marcin Modrzejewski, ale przede wszystkim dziewczyny. Przede wszystkim dziewczyny potrafią się zebrać i trenować solidnie.